Wiadomości sportowe Radia Hit.
O, jak miło. Jaka pusta woda będzie.
Natalia Rosińska, zapraszam na wiadomości sportowe Radia Hit. W odpowiedzi na liczne głosy środowiska nauczycielskiego i trenerskiego ubolewające nad upadkiem sportowej edukacji w Polsce i trenerskiej pracy u podstaw pod koniec lutego bieżącego roku uformował się projekt pod nazwą Narodowy Program Rozwoju Sportu Polski Sport 2024, którego bazą internetową jest portal www.polskisport2024.pl. Projekt, nie wykorzystujący żadnych rządowych dotacji, tworzony jest i wspierany społecznie. Mimo to co dzień dołączają do niego nowe szkoły, jest ich już około 300, a także trenerzy i nauczyciele z całej Polski. Narodowy Program Rozwoju Sportu Polski Sport 2024 to obejmujący wszystkie szkoły w kraju innowacyjny, unikalny, rewolucyjny i zgłoszony do patentu system, który umożliwia uczniom uczestnictwo w tym samym rzeczywistym czasie w ogólnopolskich espartakiadach, czyli zawodach online bez konieczności opuszczania swojego szkolnego boiska czy hali. Nieistotne zatem staje się oddalenie geograficzne szkoły czy jej zamożność. Spartakiadę można rozgrywać jednocześnie w kilkuset miejscach w Polsce. Jest ona realna, choć jej zapis wirtualny. Pierwsza ogólnopolska espartakiada szkół podstawowych i gimnazjów pod patronatem Narodowego Programu Rozwoju Sportu Polski Sport 2024 odbyła się w czerwcu 2013 roku. Kolejna planowana jest na grudzień.
Korek się chyba kończy w Gdańsku.
Radio Hit. Warto wiedzieć. Warto słuchać.
Klub Sportowy Czempion ogłasza nabór do sekcji bokserskiej.
Klub Sportowy Czempion ogłasza nabór do sekcji bokserskiej. Treningi odbywają się w poniedziałki i w piątki w małej hali OSIR o godzinie 15 i we wtorki i czwartki w klubie Łęk o godzinie 18. Zapraszamy dzieci i młodzież, chłopców i dziewczęta. Zapisy pod numerem 504 214 699 i 502 328 664. Serdecznie zapraszam. Trener Kamil Korpowski.
A należy powiedzieć,